Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne ryby na czytaniu tygodniowym od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego lipca bieżącego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam i zobaczymy, co nadchodzący tydzień ciekawego dla Was zapowiada. Poniedziałek, osiem kielichów. Wtorek, sześć denarów. Oto chyba powrót z wakacji e, do pracy. <laughs> Środa, dziesięć mieczy. Czwartek, sześć kielichów. Piątek, maga, mag. Sobota, dwa kielichy. I niedziela, papież. W tle dziewiątka denarów. Bardzo dobry tydzień, moi kochani. E, te rybki, które zdecydowały się na ten ważny krok, zmiana pracy, czyli odchodzę z miejsca, gdzie źle płacą, nie mam możliwości rozwoju, awansu, podnoszenia swojej kwalifikacji, żegnam się, robię w tył zwrot i idę tam, gdzie będzie mi lepiej. I ta decyzja będzie trafna, ponieważ w dziewiątce denarów pojawia się szansa zarobienia pieniędzy, lepszej pracy, poprawy swojej sytuacji zarobkowej, zainwestowanie w jakiś dobry biznes, praca sezonowa, więc niektóre rybki być może wyjeżdżają gdzieś za granicę, ale też praca związana z waszymi talentami, e, połączona z pasją, z hobby, z wrodzonymi, że tak powiem, umiejętnościami. Więc tutaj możecie się wykazać swoim zmysłem artystycznym, talentem, pracowitością, e, pedantycznością, dokładnością w niektórych przypadkach. No, dziewiątka denarów mówi o tym, że mam świadomość tego, co umiem, potrafię, jestem dumny, dumna z siebie, świetnie zarabiam, dobrze się z tym czuję, mogę sobie pozwolić na to, żeby godnie żyć. I tutaj niektóre rybki właśnie zmienią swoją sytuację, tak? Bo podjęły tą męską decyzję, żeby jednak z jakiejś ścieżki zawodowej tutaj zawrócić. Te rybki, które mają pracę, będzie tutaj powrót z urlopu, tak jak powiedziałam, wracacie do pracy i wcale Wam z tym nie jest dobrze, <laughs> bo było tak miło, sympatycznie, a trzeba wrócić do pracy. Ale moi drodzy, Te rybki, które mają pracę, mogą liczyć na podwyżkę bądź premię, więc tutaj też jakieś miłe niespodzianki w pracy Was czekają. Dobrze, poniedziałek, ósemka kielichów. Czas, żeby z czegoś się wycofać. I tutaj będziecie kierować się intuicją, być może jeszcze gdzieś tam w Was w głębi walczą jakieś dwie strony emocjonalne, to znaczy, czy dobrze robię, czy nie będę żałować swojej decyzji. Gdzieś tam jesteście na rozdrożu, ale wydaje mi się, że tutaj argumenty przemawiają za tym, że nie jest to wasze miejsce, że to nie jest to, czego szukaliście, że czas na zmiany. I tutaj właśnie, czy to chodzi o pracę, czy jakieś inne projekty waszego życia, waszych spraw na ten dzień zaplanowanych, tutaj warto się wycofać, z czegoś zrezygnować, ewentualnie spróbować podejść do czegoś inaczej. Inna droga, inny pomysł. Czasami musimy odpuścić, e, bądź zrezygnować, zanim będzie za późno, tak? Bo jak wejdziemy w coś, co niekoniecznie nam jest przypisane, co z nami rezonuje, to później możemy tego żałować. E, powrót bądź e, wyjazd, więc tutaj ósemka kielichów mówi o, o jakiejś podróży, która akurat nie jest wskazana, zwłaszcza nocą, więc jeżeli nie musicie w poniedziałek gdzieś wyjeżdżać, to nie wyjeżdżajcie. Natomiast może mówić o jakichś takich zmianach w tą albo w tamtą stronę, tak? Czyli mówię, możecie wrócić z urlopu bądź dopiero na ten urlop wyjechać, ewentualnie jakaś podróż służbowa. Co w związkach? Powrót byłego bądź tymczasowe rozstanie, więc tutaj też no, będziecie mieli jakieś takie galimatiasy w życiu uczuciowym. Może czujecie, że to nie to, że coś się psuje od, od dłuższego czasu, może że w ogóle już go nie kochacie bądź jej nie kochacie. Może nie czujecie, że ktoś traktuje was poważnie, więc tutaj myślę, że też pod wpływem tego księżyca, czyli tych emocji, przeczucia, intuicji i tych wszystkich znaków, bo czasami jesteśmy ślepi i głusi, wszechświat podpowiada nam wręcz, em, opiekunowie ducho-, duchowi podkładają nam pod nos wręcz nieraz wskazówki, ale my po prostu nie potrafimy odebrać e, tej informacji i być może tutaj wrażliwe rybki, a rybki są intuicyjne, będą wiedziały, że jednak coś jest nie tak i to chyba nie jest ta ścieżka, którą chcecie razem podążać. Dobrze, we wtorek mamy sześć denarów, więc tutaj bardzo dobry dzień na wszelkiego rodzaju transakcje, inwestycje, które się zwrócą, o-, obrót pieniędzmi, zakupy, wymiana handlowa, em, jakieś decyzje związane z finansami, więc na przykład jeżeli staraliście się o pożyczkę, może być tutaj jakaś konkretna oferta, bądź już pieniądze będą wypłacone na konto, wszelkiego rodzaju dofinansowania, e, rozliczenia, mogą wpłynąć alimenty, mogą wpłynąć jakiś socjal, może, może coś sprzedaliście, może coś kupiliście i też wpłyną pieniążki na konto, bądź bezpośrednio będziecie się rozliczać.
Jest to taki dzień równowagi finansowej, no i oczywiście przedstawienia korzystnej oferty pracy, więc może ty kogoś, rybko, będziesz zatrudniać, może ktoś ciebie. A jeżeli masz już pracę, ktoś doceni tą pracę i troszeczkę dorzuci ci do pensji, więc może być awans, może być podwyżka. No nie są to jakieś wielkie pieniądze, chociaż przy dziewiątce denarów macie szansę jeszcze, że tak powiem, podnieść sobie tą poprzeczkę. Natomiast yy, zawsze jakiś dodatkowy grosz w portfelu myślę, że nikogo nie zasmuci. Co w związkach? Tutaj będzie poruszany temat pracy. Samotne rybki mogą w pracy kogoś poznać, bądź jest ktoś taki, z kim od dłuższego czasu gdzieś tam coś zaczyna się dziać. Być może w tym tygodniu się ktoś zadeklaruje, bądź ty, rybko, odważysz się zaprosić kogoś na spotkanie. E, takie prywatne, takie sam na sam. E, no szóstka denarów to konkrety, tak? Czyli, czyli okazuje ci to zainteresowanie na poważnie. E, widzisz, jak się staram, może pójdźmy o krok dalej, więc tutaj niektóre rybki będą właśnie już tak konkretnie podchodzić do tematu w związku. E, natomiast w stałych relacjach tutaj wyjaśni się sytuacja odnośnie pracy, ale też jeżeli coś tam było nie tak, będzie kawa na ławę, czyli rozliczanie związku. No mamy tą wagę tutaj w tle, więc niektóre rybki myślą o rozwodzie, niektóre myślą o tym, żeby jednak sprawiedliwie tutaj podejść do tej relacji, bo czasami tak jest, że jak coś się psuje, no to prawda, yy, wina leży gdzieś tam po środku. Ale trzeba umieć przyznać się do błędów, szczerze porozmawiać i powiedzieć o tym, co nam pasuje, co nam nie pasuje, e, jakie są nasze zachowania, jakie partnera bądź partnerki i po prostu znaleźć jakiś konsensus, jakieś porozumienie, chcieć spróbować naprawić to, co kuleje. E, w środa mamy dziesięć mieczy i rycerz kielichów, więc tutaj dziesiątka mieczy mówi o jakiejś trudnej sprawie, zwłaszcza urzędowej bądź administracyjnej. Może być odwołane też spotkanie, może być też jakaś trudna rozmowa, na przykład z zodiakalnym skorpionem. Może być też tak, że w jakiejś e, sytuacji czujecie się troszeczkę zażenowani, zawstydzeni, trema Was przerasta, więc tutaj wszelkiego rodzaju spotkania, e, czy to w przestrzeni prywatnej, czy biznesowej, no tutaj starajcie się e, Nie myśleć negatywnie. Natomiast na pewno kończą się jakieś zmartwienia związane z jakąś sprawą, o której nie mogliście się w jakiś sposób pozbyć, ciągle o niej myśleliście, bardzo się nią stresowaliście, za bardzo nie mogliście planować, działać, dopóki ta sprawa się nie wyjaśni. Może czekaliście na jakiś ważny dokument, może na rozstrzygnięcia tutaj sądowe albo jakieś inne ważne rozmowy, negocjacje, więc rycerz kielichów zapowiada dobre zmiany, dobre wieści, udane spotkania, akceptację, e, szanse na pozytywne zmiany, na, na nowe znajomości i ogólnie pozytywne załatwienie, załatwienie spraw, tak? E, więc zawsze po burzy wychodzi słońce, to słońce wchodzi e, w środę tutaj w waszą przestrzeń i myślę, że rozświetli ją na tyle, żebyście mogli się w tej energii ogrzać, nabrać siły do, i, i takiej motywacji do dalszego działania i przede wszystkim cieszyć się tym, co robicie. W związkach, moi kochani, tutaj jeżeli padną jakieś słowa o uczuciach, to jeżeli chodzi o rozstanie, dla jednych będą to bolesne słowa, a dla innych znowuż, no, być może ważne słowa, tylko takie, które gdzieś tam więzną w gardle i, i jest problem z wyrażaniem tych słów, tak? Może się wstydzicie, może się boicie, jak to zostanie odebrane, więc te rybki, które faktycznie chcą wyznać uczucie, zaręczyć się, bądź no, szczerze powiedzieć o tym, co czujecie, że kogoś bardzo polubiliście i chcielibyście e, postarać się o coś więcej, no pamiętajcie, żeby się nie bać, żeby się nie tremować, że wszystko będzie dobrze i że ta osoba na pewno ucieszy się, bo dalej mamy szóstkę kielichów, więc ucieszy się z tego spotkania i z tej informacji, którą chcecie jej przekazać. Może Was odwiedzić przyjaciel bądź przyjaciółka, zodiakalny skorpion, rak bądź ryba. Ktoś, z kim możecie porozmawiać i zwierzyć się z jakichś dylematów, jakichś problemów bądź dręczących myśli. Może ktoś Wam dobrze podpowie, doradzi bądź wesprze właśnie w tej dziesiątce mieczy, która czasami no, pokonuje nas mentalnie, czujemy się przegrani, czujemy się bezsilni na pewne sytuacje, nie wiemy już co powiedzieć, nie wiemy jak się odwołać jakimś pismem, a tutaj przychodzi nam ktoś z pomocą, więc myślę, że w jakichś sprawach urzędowych, administracyjnych bądź ważnych rozmowach będziecie mieli tutaj wsparcie. W czwartek mamy szóstkę kielichów, więc bardzo dobry dzień na spotkanie, bardzo dobry, już taka równowaga emocjonalna, więc jesteście uspokojeni, jesteście dobrze nastawieni, pozytywnie, być może faktycznie ktoś Was tutaj wysłuchał poprzedniego dnia, doradził, pokrzepił, dodał otuchy.
Jest to też spotkanie w miłym gronie, w miłym towarzystwie. No oczywiście, jeżeli martwiliście się, czy dostaniecie pracę, tą pracę dostaliście. Jeżeli stresowaliście się pierwszym dniem w pracy, to bardzo dobrze zostaliście przyjęci. Fajna, przyjacielska atmosfera, dla Was każdy jest miły, życzliwy, więc tutaj nie bójcie się tej zmiany. Możecie wreszcie zacząć realizować jakieś swoje marzenia, projekty z przeszłości, więc może być też tak, że wracacie do jakiegoś zawodu wyuczonego, bądź profesji, którą chcieliście się zajmować e, kiedyś tam, z jakichś tam powodów nie wyszło, trzeba było się przebranżowić bądź zmienić e, swoją tutaj profesję zawodową. Natomiast na ten moment możecie spełniać swoje marzenia. Przyjaciele, rodzina, otoczenie Was bardzo wspiera, więc ktoś mo- może Wam pomóc, ktoś, kogo długo znacie, e, bądź z kim kiedyś współpracowaliście. Bardzo dobry dzień na spotkania, na, na spotkanie z rodziną, z przyjaciółmi, odwiedzanie kogoś, z kim dawno się nie widzieliście, bądź przyjedzie do Was ktoś ze stron rodzinnych, możecie kogoś spotkać gdzieś na ulicy, na mieście, jakąś koleżankę ze studiów bądź kolegę, odnowicie kontakty. No, spotkania, które Was ucieszą i też taka życzliwość ludzi, którzy będą Wam pomagać, doradzać w załatwieniu spraw. Dzień ogólnie pozytywny, bez pośpiechu. Niektóre rybki dostaną prezent, usłyszą jakiś komplement. No i oczywiście tutaj zadowolenie, jeżeli chodzi o podwyżkę premii, bo takie sytuacje też mogą się zdarzyć. Szóstka kielichów to jest też opieka nad dziećmi, więc rybki, które w tym dniu dużo pracują, a mają takie małe dzieci, gdzie no, trzeba się nimi zaopiekować, rodzice, teściowie, dziadkowie chętnie z nimi zostaną. W związkach bardzo fajna atmosfera, więc tutaj pogodziliście się. Myślę, że jak ktoś był urażony, to tutaj poprzedniego dnia były przeprosiny, były kwiaty, były czułe słowa. No i teraz już, że tak powiem, jest wszystko ok między wami. Rybka wybaczyła, bądź ktoś rybce wybaczył i już te relacje są bardzo, bardzo pozytywne. Te rybki, które chcą się rozstać, chcą się rozstać w zgodzie. Być może, że już tutaj wszystko zostało zadecydowane, pozostało tylko ustalić na przykład opiekę nad dziećmi, podział majątku, ale to już no, musicie sobie to uzgodnić. Oczywiście, jeżeli dzieci macie, jeżeli chcecie się faktycznie rozstać. Natomiast e, samotne rybki, myślę, że tutaj z tą nową osobą będziecie chcieli się zaprzyjaźnić, bądź jest to osoba, która wraca do waszego życia. Też tak może być, bo jest ta ósemka kielichów. Więc moi drodzy, może, może dacie sobie jeszcze jedną szansę.
Kiedyś byliście pra- parą, jak jakiś czas był przerwy i teraz znowuż wracacie do siebie. Może się zmieniliście, może ktoś się zmienił. No dajcie sobie szansę, jeżeli jeszcze iskrzy, jeżeli jeszcze zależy Wam na tej osobie, oczywiście z wzajemnością. W piątek mamy maga, więc super dzień na zdawanie egzaminów, na opanowanie sytuacji, na rozpoczynanie czegoś nowego. Nowy projekt, nowa firma, nowa działalność gospodarcza, nowy etat. Tutaj występowanie przed szerszą publicznością, sprawdzając swoją wiedzę, na przykład na egzaminie, bądź dosłownie jesteście w jakiejś takiej branży artystycznej, będziecie mieli jakiś pokaz, występ, przedstawienie. Karty mówią, że macie narzędzia, instrumenty i, i silną wolę do tego, żeby w tym dniu zamanifestować to, czego chcecie. Więc tutaj wykorzystujcie tą energię do wykreowania swoich marzeń, swoich pragnień. Bardzo dobry dzień na rozmowy, na kontrakty, na dyskusje, na podejmowanie decyzji, na wejście w jakąś nową drogę zawodową bądź nową drogę życiową, jeżeli chodzi tutaj o ten nowy związek. Być może kolejna randka już tutaj utwierdzi Was w przekonaniu, samotne rybki, że chcecie jednak z tą osobą spróbować. Już nie na stopie przyjacielskiej, koleżeńskiej, tylko jako oficjalna para. Jeżeli dopiero umawiacie się na jakieś spotkanie, no ta osoba zrobi na Was bardzo pozytywne wrażenie, Wy też ją oczarujecie, więc tutaj dalej mamy dwa kielichy. Naprawdę z tej mąki może być smaczny chleb. Będziecie bardzo pewni siebie, będziecie mieli kontrolę nad dokumentami, nad wszystkimi sprawami, które będą się działy. Zrealizujecie sobie większość projektów. No i co? Ogólnie bardzo pozytywna karta. Będziecie skupieni, skoncentrowani. To jest też bardzo dobry dzień na naukę, zwłaszcza jeżeli podnosicie swoje kwalifikacje, jesteście tutaj bardzo zaciekawieni jakimiś nowinkami technologicznymi, bądź odnośnie swojej profesji jakimiś um, no, nowymi projektami, aktualizacjami, jeżeli chodzi tutaj o Waszą branżę, żeby być na bieżąco i wprowadzać te nowiny tutaj w swoją przestrzeń zawodową. Będziecie bardzo ładnie wyglądać i będziecie podziwiani. Pamiętajcie tylko, żeby za bardzo nie gwiazdorzyć, bo to może być tak kiczowato troszeczkę odebrane. W sobotę mamy dwa kielichy. Bardzo dobry dzień na współpracę, porozumienie, dyskusję, rozmowy, wysłuchanie kogoś, no i oczywiście na randki. Randki, spotkania, miło spędzony czas w towarzystwie ukochanej osoby bądź kogoś bliskiego naszemu sercu. To mogą być też rodzice, to może być rodzeństwo, to mogą być dzieci, przyjaciele, więc tutaj z kimś spotkacie się, z kim bardzo dobrze Wam się rozmawia, w towarzystwie kogo bardzo dobrze się czujecie, kto zawsze jest przy Was, czy to się dobrze wiedzie, czy źle, taki prawdziwy przyjaciel bądź przyjaciółka. Ktoś, z kim możecie podyskutować na wspólne tematy, więc tutaj może być też spotkanie z przyjaciółmi, na przykład z jakiegoś kółka zainteresowań, coś związanego z hobby, z pasją, gdzie możecie wymienić się doświadczeniami i no, porozmawiać na wiele tematów, nie nudząc się ze sobą. Bardzo dobry dzień na zaręczyny bądź ogłaszanie wejścia w oficjalny związek, wyznawanie swoich uczuć. Niektóre rybki być może sobie pójdą z partnerem bądź partnerką na basen, pojadą gdzieś nad wodę, obejrzeć piękny zachód słońca. No na pewno miło spędzicie ten czas. Jeżeli macie rocznicę ślubu, możecie tutaj polegać na swojej drugiej połówce. Szykuję Wam świetną niespodziankę. Będziecie wzruszone, moje kochane rybki. No i niedziela, mamy kartę papieża. Bardzo spokojny dzień. Niektóre rybki spędzą go e, gdzieś w świątyni, jakichś uroczystościach religijnych, a może będziecie brać udział tutaj w chrzcinach, e, ślub, jakieś właśnie takie wydarzenia może dacie na zapowiedzi, moi drodzy. Spotkanie z rodzicami bądź z teściami przy niedzielnym obiadku. Wy zaprosicie bądź będziecie zaproszeni. Dobry dzień na naukę, na studiowanie, zwłaszcza zaocznie, bądź przygotowywanie się do jakiegoś egzaminu. Mężczyzna spod znaku byka udzieli Wam mądrej rady w tym dniu, bądź ktoś doświadczony, ktoś starszy, kogo darzycie autorytetem, jakiś mentor, nauczyciel udzieli Wam mądrej wskazówki. Warto wziąć słowa tej osoby pod uwagę. Natomiast te rybki, które mają rocznicę ślubu, weekend we dwoje będą celebrować to wydarzenie. Może być tak, że niektóre rybki będą odnawiać przysięgę małżeńską. No dobrze, kochani, to tyle. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie dodatkowo film ze znakiem ascendentalnym. Życzę Wam wspaniałego, udanego tygodnia. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.